Kobieta na wózku inwalidzkim została oddana biednemu rolnikowi za karę. Nie wiedziała, że rolnik posiada tysiące hektarów. Jesteś ciężarem, Aniela, upośledzonym, bezużytecznym ciężarem. Słowa ostre i zimne jak listopadowy wiatr, smagający o okna, odbijały się echem w wielkim, cichym gabinecie. Na zewnątrz przemysłowe miasto Łódź rozpływało się w szarej, deszczowej mgle. Aniela siedziała nieruchomo na wózku inwalidzkim przy oknie, z cienkimi, bladymi dłońmi zaciśniętymi na kolanach. Jej ojciec, człowiek, którego imperium zbudowano na stali i ambicji, stał przy wygaszonym marmurowym kominku ze szklanką whisky w dłoni. Spójrz na siebie, kontynuował, a jego głos był nasiąknięty alkoholem i urazą, która trwała już dekadę. Uwięziona w tym wózku, ciągłe przypomnienie wypadku, który zabrał mi twoją matkę. Pociągnął łyk. Płacę pielęgniarkom, fizjoterapeutom, kierowcom. I po co? Żebyś siedziała i patrzyła przez okno, kosztując fortunę w milczeniu. Aniela nie odpowiedziała. Dawno temu nauczyła się, że jej milczenie złości go mniej niż jej słowa. Miała na sobie prostą, szarą, wełnianą sukienkę, która opadała na jej kruche ciało, a jej blond włosy były związane w luźny warkocz. Była duchem w rezydencji swojego ojca, drogim meblem, który musiał utrzymywać. Ale znalazłem rozwiązanie, powiedział z okrutnym błyskiem wokół. Kogoś, kto zdejmie cię z moich rąk, rolnika z Mazur, prosty człowiek, bez wielkich oczekiwań. On nie prosi o pieniądze, Aniela. Najwyraźniej wszystko, czego chce, to żona. Jakakolwiek żona, wyjedziesz o zachodzie słońca. Oddech Anieli uwiązł w gardle. Co? Nie możesz? Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądacie. Uwielbiamy wiedzieć, skąd jesteście. Proszę, zasubskrybujcie też nasz kanał. Kontynuując, mogę i zrobię to, warknął, uderzając szklanką o stół. Zbyt długo byłaś moim problemem. Teraz będziesz jego. Jej wzrok się zamglił. Jej oczy instynktownie powędrowały w stronę małej, zakurzonej pozytywki na półce, jedynego przedmiotu w pokoju, który zawierał jakiekolwiek ciepło. Prezent od matki, z czasów przed wypadkiem, z czasów śmiechu i cichych melodii. Mama by ci na to nie pozwoliła, wyszeptała. Jej głos był niewiele głośniejszy od tchnienia. Jej ojciec zaśmiał się gorzkim, pustym dźwiękiem. Twoja matka była zbyt miękka. Zobacz, dokąd ją to doprowadziło. Do grobu.
Szloch wyrwał się z ust Anieli. Już dawno nie płakała często, ale teraz, z duchem matki obserwującym z półki, coś w niej pękło. Bez słowa wyjechała wózkiem z gabinetu i udała się do swojego pokoju. Był to piękny pokój z jedwabną pościelą i widokiem na ogród, ale wydawał się klatką. Wzięła małą walizkę, którą kiedyś spakowała na marzenie o uniwersytecie, które nigdy się nie spełniło, i cicho włożyła do niej kilka ubrań, szczotkę do włosów i pozytywkę, która wciąż lekko pachniała lawendą. Gdy słońce zaczęło zachodzić, malując szare niebo odcieniami fioletu i pomarańczy, czekała w wielkim holu wejściowym. I wtedy go zobaczyła. Kazimierz stał obok starego, ale solidnego pick-upa. Był wysoki, z opaloną skórą i spokojnymi, ciemnymi oczami spod filcowego kapelusza. Jego ubranie, dżinsy i flanelowa koszula było proste, ale czyste. Nie wyglądał jak kat, który przybył po nią. Jego postawa była spokojna, ani niecierpliwa, ani zawstydzona. Aniela wzięła głęboki oddech, a jej serce waliło. Nadszedł moment, którego bała się najbardziej. Przeniesienie z wózka do samochodu. Zawsze była to upokarzająca próba niezdarnych rąk, klinicznego podnoszenia i litościwych spojrzeń. Jej ojciec obserwował z progu, z ramionami skrzyżowanymi, widz jej ostatecznego upokorzenia. Przygotowała się, ale Kazimierz podszedł, nie by ją chwycić, ale by przykucnąć na jej poziomie, całkowicie ignorując jej ojca. Jak mogę pomóc? Zapytał, jego głos cichy i równy, jak pomruk spokojnego jeziora. Aniela spojrzała na niego, mrugając przez łzy, które pojawiły się z szoku i wstydu. Nikt nigdy jej o to nie zapytał. Nie w ten sposób. Nie z szacunkiem, który dawał jej kontrolę. Traktował ją jak osobę, a nie przedmiot do przeniesienia. Ja mogę się podeprzeć, jeśli poda mi pan ramię, wyszeptała. Podał jej mocne, muskularne przedramię, nie pośpieszając jej, nie ciągnąc, po prostu czekając z cierpliwością kamienia. Z wysiłkiem, który sprawił, że jej mięśnie zadrżały, przeniosła się na siedzenie pasażera, zaskoczona cichą siłą, którą oferował jako kotwicę. Złożył wózek z cichą sprawnością i umieścił go na pace. Nie musisz jechać, jeśli nie chcesz, powiedział, zanim zamknął jej drzwi, a jego słowa były tratwą ratunkową, której się nie spodziewała.
Aniela spojrzała z powrotem na drzwi wejściowe. Jej ojciec już się odwrócił, znikając w cieniu domu. Odwróciła się z powrotem. Chyba nie mam dokąd pójść. Kazimierz skinął głową, jakby już to rozumiał. Wsiadł, a jej serce waliło, z pozytywką na kolanach jak tarczą. Gdy silnik zapalił, obraz jej matki znów błysnął w jej umyśle, te oczy pełne łagodnej wiedzy. I po raz pierwszy od dawna Aniela zastanawiała się, jak to byłoby należeć do miejsca, w którym nie byłaby postrzegana jako złamana. Pick-up trząsł się na wąskiej polnej drodze, otoczonej złotymi polami, które ciągnęły się bez końca pod popołudniowym niebem. Aniela trzymała walizkę na kolanach, a jej serce waliło. Spodziewała się jałowej ziemi, popękanego drewna i przytłaczającej ciszy, ale to, to było co innego. Gdy skręcili za zakręt, pojawił się dom. Skromna drewniana chata, otoczona polami słoneczników, które sięgały aż po horyzont. Na ganku delikatnie kołysał się wiklinowy fotel. Dzwonki wietrzne dzwoniły pod okapem. Nie był to okazały dom, ale wydawał się żywy. Kazimierz zaparkował i wysiadł pierwszy. Nie otworzył jej drzwi, ani jej nie pośpieszał. Po prostu czekał. Aniela podążyła za nim z szeroko otwartymi oczami, chłonąc zapach ziemi i polnych kwiatów. Wewnątrz dom był mały, czysty i ciepły. W kuchni nad zlewem wisiały suszone zioła. Na półce z książkami przy ścianie stały tytuły o rolnictwie, poezji, a nawet książki kucharskie. Ten pokój jest twój, powiedział cicho Kazimierz, wskazując na korytarz. Aniela wjechała do środka. Łóżko z miękką pościelą, biurko przy oknie. Poranne światło wpadałoby tam idealnie. Co mam robić? Zapytała, jej głos niemal szeptem, przyzwyczajona do życia, w którym jej istnienie definiowały obowiązki i oczekiwania. Kazimierz oparł się o framugę, a jego spokojne oczy spotkały jej. Na razie nic. Możesz później pomóc w ogrodzie albo odpocząć, po prostu bądź. To wystarczy. Nikt nigdy jej tego nie powiedział, po prostu bądź. W ciągu następnych dni Aniela powoli się adaptowała. Rano podlewała słoneczniki, po południu czytała, wieczorem próbowała gotować. Pewnej nocy całkowicie spaliła zupę i garnek. Dym i zapach ją przytłoczyły. Przepraszam, powiedziała szybko, gdy Kazimierz wszedł. Zniszczyłam to.
Powąchał powietrze i uśmiechnął się. Pachnie jak moja pierwsza próba, z tym, że ja prawie podpaliłem stodołę. Ty tylko zwęgliłaś obiad. Zaśmiała się niepewnie, ale to był jej śmiech. Stopniowo się zmieniała, jej ubrania wydawały się luźniejsze. Już nie ukrywała ramion, nuciła, pracując w ogrodzie. Było cicho, ale to był spokój. Potem nadszedł czas na ciasto miodowe. Znalazła przepis w książce Kazimierza w kształcie słonecznika, lekkie i złociste. Pracowała całe popołudnie, starannie wykonując każdy krok. Ale kiedy wyjęła je z piekarnika, środek opadł. Serce jej zamarło. Wściekła na własną porażkę, chwyciła gorącą formę i pomaszerowała do kompostownika, rzucając ciasto z głuchym łoskotem. Za nią kroki. Odwróciła się, przestraszona. Kazimierz, nie, to śmieci. Schylił się, odłamał kawałek i ugryzł. Patrzyła, wściekła. Dlaczego to zrobiłeś? Przeżuł, a potem powiedział, smakuje prawdziwie. Co to znaczy? Odparowała. To znaczy, że ktoś próbował. Nie jest idealne, nie z cukierni, po prostu ty. Wpatrywała się w niego, oniemiała. Nikt nigdy tak o niej nie mówił. Jej oczy zapiekły. Kazimierz dodał, jadłem idealne ciasta. Nie pamiętam żadnego z nich, to zapamiętam. Łzy popłynęły, zanim zdążyła je powstrzymać. Odwróciła się. Kazimierz nic więcej nie powiedział. Stał obok niej, gdy wiatr poruszał kwiatami i po raz pierwszy Aniela nie czuła się, jakby została wysłana na śmietnik. Czuła się mile widziana. Poranki na farmie nadchodziły łagodnie, z rosą przylegającą do płatków polnych kwiatów i ptakami ćwierkającymi jak starzy przyjaciele. Aniela na swoim wózku inwalidzkim spędzała godziny na werandzie, gdzie Kazimierz zbudował dla niej podwyższone grządki pełne żyznej ziemi. Jej dłonie, niegdyś słabe i niepewne, teraz poruszały się z odnalezionym celem, sadząc nie tylko zioła, ale także delikatne dzikie kwiaty mazur, które wymagały cierpliwej opieki. Ziemia nie była miejscem, do którego została zesłana, by zostać zapomnianą. Stała się miejscem, w którym przypomniała sobie, jak to jest tworzyć życie. Pewnego dnia zakwitł pierwszy dziki storczyk, który posadziła. Był mniejszy od pozostałych, ale jego płatki miały głęboki, aksamitny fiolet. Z troską Aniela dotknęła go, a jej serce zabiło mocniej. To była najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek wyhodowała. Tej nocy zerwała go i włożyła do małego wazonu na stole w jadalni. Gdy Kazimierz go zobaczył, zatrzymał się w drzwiach kuchni, jego wzrok utkwiony w kwiecie. Moja Zofia, wyszeptał, a jego głos się załamał. Zawsze próbowała je hodować, ale nigdy jej się nie udało.
Podniósł wzrok na Anielę, a w jego oczach była mieszanka podziwu i starego bólu, który zaczynał znikać. Zrobiłaś to, o czym ona zawsze marzyła. Tego popołudnia, sprzątając starą szafkę z książkami, Aniela znalazła na dnie drewnianą skrzynkę. W środku nie było skarbów, ale duchy innego życia. Dyplomy z ekonomii rolnictwa z prestiżowego uniwersytetu, zdjęcia jego w garniturze na konferencjach, a pod spodem akty własności. Setki hektarów lasów, pól i jezior. Serce jej zamarło. To nie był biedny rolnik. Był cichym królem tego rozległego, pięknego królestwa. Gdy wrócił z pola, czekała na niego ze skrzynką otwartą na kolanach. Jej głos był spokojny, ale pełen odnowionego bólu. Uciekłam ze świata pieniędzy, który traktował mnie jak przedmiot. Tylko po to, by odkryć, że wpadłam w inny. Pozwoliłeś mi wierzyć, że jesteś prosty, jak ja. Słowa jej ojca odbijały się echem w jej umyśle, zatruwając sanktuarium, które znalazła. Odwróciła się do pokoju, zapomniana walizka wysunęła się spod łóżka. Kazimierz pojawił się w drzwiach, z twarzą pooraną bólem. Aniela, proszę, posłuchaj. Opowiedział jej o Zofii, o wypadku, o winie, która skłoniła go do porzucenia korporacyjnego świata. Pieniądze leżą w banku, nietknięte, to tylko papier. Ta ziemia, ta cisza, to jedyna prawdziwa rzecz, jaka mi po niej została. Podszedł bliżej, a jego głos się załamał. Nie jesteś projektem charytatywnym, Aniela. Jesteś pierwszą osobą od lat, która sprawiła, że ta ziemia znów wydaje się żywa. Sprawiłaś, że ja poczułem się żywy. Zatrzymała się z ręką na złożonej sukience, a łzy spływały po jej policzkach. Tej nocy zabrał ją nad brzeg jeziora, ulubione miejsce Zofii. Zachód słońca malował wodę odcieniami złota i różu. To miejsce, powiedział cicho, było kiedyś pomnikiem tego, co straciłem, ale odkąd przyjechałaś, stało się obietnicą tego, co jeszcze mogę znaleźć. Nie chcę już wypełniać go starymi wspomnieniami, Aniela. Chcę tworzyć nowe, z tobą. Ich związek rozkwitł w tej ciszy. Uczył ją nazw gwiazd. Czytała mu poezję, gdy naprawiał płot. Gotowali razem, a ich dłonie muskały się w ciasnej przestrzeni kuchni, wysyłając iskry, których żadne z nich się nie spodziewało. Wtedy przyszedł list z prestiżowej fundacji rolniczej w Warszawie, oferujący Kazimierzowi stanowisko kierownicze, szansę na powrót do jego dawnego świata wpływów i władzy. Pokazał jej go, a papier wydawał się intruzem na ich sosnowym stole kuchennym. Stary strach Anieli powrócił.
Idź, powiedziała słabym głosem. To twój świat. Ja jestem tylko kobietą z farmy. Spojrzał na nią, a ból w jego twarzy ją zaskoczył. Czy tak myślisz, że tego chcę? Tej nocy ogień trzaskał w kominku. Kazimierz stał przed nim, trzymając list w jednej ręce. Aniela obserwowała go z kanapy, z sercem ciężkim od pożegnania, które czuła, że jest nieuniknione. Ale zamiast go schować, ukląkł i celowym ruchem włożył list w płomienie. Patrzyli, jak słowa o władzy i prestiżu zwijają się w popiół. Odwrócił się do niej, a jego twarz oświetlił ogień. Mój świat jest tutaj, powiedział, a jego głos był pewny z pewnością, która zaparła jej dech w piersiach. Zawsze był. Po prostu potrzebowałem, żebyś mi pomogła go odnaleźć. Podszedł, klękając przed jej wózkiem. Z kieszeni wyjął coś małego. To nie był aksamit ani blask. To był pierścionek wyrzeźbiony jego własnymi rękami z drewna stuletniego dębu, który rósł nad jeziorem. Był prosty, gładki i zawierał więcej obietnic niż jakikolwiek diament. Aniela, wyszeptał, biorąc jej dłoń, nie mogę obiecać ci świata bogactwa ani władzy. Zostawiłem ten świat za sobą, ale mogę obiecać ci moje dni, mogę obiecać moje ręce, by budować to, o czym marzysz, moją ciszę, by dać ci spokój i moje serce, by cię ogrzewać. Chcę budować z tobą dom, nie tylko na tej ziemi, ale w nas. Wsunął drewniany pierścionek na jej palec. Wyjdziesz za mnie? Zaśmiała się dźwiękiem jak dzwonki wietrzne, a jej łzy były teraz z czystej radości. Tak, wyszeptała. Tak, Kazimierz. Tysiąc razy tak. Rok później wiosenne słońce świeciło nad małą, dobrze prosperującą firmą o nazwie Mazurskie Zioła. Aniela ze swojego słonecznego warsztatu z widokiem na jezioro zarządzała zamówieniami online na swoje rzemieślnicze mieszanki ziół, które stały się hitem wśród szefów kuchni w całej Polsce. Kazimierz zarządzał ziemią. Jego dłonie wciąż silne, ale jego uśmiech teraz łatwy i częsty. Ich dom już nie był cichy. Był pełen śmiechu, zapachu ziemi i tymianku oraz cichej melodii starej pozytywki, która teraz grała nie jako przypomnienie straty, ale jako ścieżka dźwiękowa miłości, która podobnie jak dzikie storczyki anieli zakwitła w najbardziej nieoczekiwanym miejscu. Jeśli ta historia poruszyła wasze serce, jeśli przypomniała wam, że odporność może być cicha, a miłość można wyrzeźbić ręcznie, to koniecznie zasubskrybujcie Historie Szepczące. Tutaj przynosimy opowieści, które nie tylko bawią, ale leczą, inspirują i zostają z wami długo po tym, jak ekran zgaśnie. Do następnego razu wierzcie w piękno drugich szans.